Jedziesz na lody, Tom?
Mhm. Mhm.
A może przyłączymy się do dzieciaczków i pójdziemy na przygodę? Wow, Tom! Wyglądasz zupełnie jak SPIDER-MAN!
Mm. Mm. Uh-huh. Whizboot!
Wow, ależ oni są świetni! Możesz na nie skakać jak na trampolinie? To jest super klawe w dechę! Możecie nawet robić salta! Tom, no dalej, pokaż nam, jak to się robi.
Yay!
La la la, la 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 la.
Huh? Oh.
A gdzie nasz dzieciaczek? O nie! On tam utknął!
Mm.
Tom, zrób coś!
Mm. Hey.
Super sikawka z wodą? Dalej, Tom, na ratunek! Tylko ostrożnie, żeby nasz dzieciaczek nie spadł na ulicę. O nie, on się ześlizguje. Dalej, Tom, zrób coś.
Mm.
Och, mało brakowało. Chyba powinniśmy odpocząć trochę od tych przygód.
Mm.
Mmm, mniam, mniam.
O. Mm.
Haha, ktoś tu wciąż jest super bohaterem.
O. Yay!
Cześć, Walter. Kari organizuje imprezę urodzinową?
Mm.
Chcesz upiec całą masę pączków?
Mm.
Myślę, że Tom ci z chęcią pomoże.
Hey. Oh. Woo.
Aha, maszyna do robienia pączków.
Yay! Ho ho ho.
Teraz będziesz mógł zrobić tyle pączków, ile tylko chcesz, Walter.
Uh-huh.
Jedziemy do Kari.
Oh.
Kari, zobacz.
Hey.
Tom wymyślił maszynę, która pozwoli Walterowi zrobić całą masę pączków.
Mm.
Masz rację, Walter. Zaczynamy pieczenie.
Mm-hmm.
Mmm, wyglądają smakowicie. Wszystkim smakują. Gratuluję, Walter.
Ooh. Ho ho ho. Oh.
Tom, chyba coś nie tak z tą maszyną. Wydaje dziwne dźwięki. Tom, zobacz! To jest gigantyczny pączek. Uważajcie! O nie, on zaczyna toczyć się po ulicy. Cherry, Amber, uważajcie na gigantycznego pączka. Kieruje się w stronę parku. Dalej, za nim. Dzieciaczki, uważajcie! Tom, musisz powstrzymać tego szalonego pączka.
Mm.
Masz już jakiś pomysł?
Yay! Mm-hmm. Hey. Huh?
Pistolet na klej. Okej, wypróbujmy go, zanim ten gigantyczny pączek coś zniszczy.
Wait! Ah. Uh. Uh. Oh.
To nic, spróbuj jeszcze raz.
Uh-huh. Yay!
Hey! Ho ho ho! Yay!
Tak, udało się!
Yay!
Przykleiliśmy go!
Yay!
Och, mało brakowało, ale udało ci się nas uratować, Tom.
Mm.
Ale jesteś pewien, że jest dobrze przyklejony?
Uh-huh.
Haha, świetny pomysł! Zrobiliście z niego statuetkę.
Mm.
Bawisz się gumą balonową? Tom, dzieciaczki też chcą.
Uh-huh.
Masz więcej gumy? Mm, może więc coś wymyślisz? Czy to magiczne gumy kulki?
Uh-huh.
Wow, te gumy robią gigantyczne balony. Może też spróbujesz tej gumy balonowej? Wow!
Hey! Uh-huh.
Wow, Tom, wszyscy uwielbiają twoją magiczną gumę.
Ayo. Uh-huh.
O nie, Matylda! Ta guma przykleiła się do jej twarzy. Massimo zaraz ci pomoże. O nie, Massimo! Przykleiłeś się. Tom, twoja magiczna guma sprawia nam kłopoty. To ta guma was skleiła? Już prawie. Jeszcze mocniej. Auć! Ta guma robi się coraz bardziej niebezpieczna.
Oh.
Tom, możesz coś wymyśleć?
Hmm?
Super dmuchawa! Tom, ale jak ta dmuchawa nam pomoże? Chcesz nadmuchać wielki, gigantyczny balon?
Hey. Uh-huh.
Tom, ale jak teraz sprowadzimy te samochody na ziemię? Użyjesz pistoletu, żeby przebić balon?
Ha ha. Mm-hmm. Hey.
Uwaga wszyscy, przygotujcie się na lądowanie! Jesteście gotowi, dzieciaczki?
Ma
O, wszyscy wylądowali bezpiecznie. Dobra robota, Tom. Nasze wesołe miasteczko już się nie klei.
Oh.
No, może nie teraz.
Mm.
Haha! Hej, mały Roki, potrzebujesz pomocy Toma?
Ah.
Ach, widzę. Chcesz też wziąć udział w wyścigu, który zorganizowały małe samochodziki? Tom, czy masz jakiś pomysł?
Ha ha.
Doskonale!
Ha ha.
Wow, spójrzcie na to! To jest super klawe! Mały Roki, możesz teraz jeździć po ziemi! Okej, jedźmy teraz na tor wyścigowy i bierzemy udział w wyścigu! Wszyscy gotowi? Do biegu? Gotowi? Start!
Dalej, mały Roki, dobrze ci idzie! O, zobaczcie, przyleciał tato małego Rokiego i jest bardzo z niego dumny. Gazu, mały Roki! Zaraz, zaraz, co się stało? Tom, coś jest nie tak z kółkami małego Rokiego. Uważajcie! O nie, mały Roki potrzebuje pomocy. Ktoś go musi uratować.
O.
Tom, musisz coś wymyśleć. I to szybko.
Ah. Mm.
Aha, chyba masz już jakiś pomysł. Fajerwerki, żeby zawołać superciężarówkę? I oto i on.
Hey.
Super wyścigówka? To dokładnie to, co potrzebujemy, żeby uratować małego Rokiego.
Hey!
Okej, naprawmy teraz te kółka.
Uh. Uh. Uh-huh. Woo! Ho ho ho!
Dobra robota, Tom. Wszystko jest już naprawione.
Okej, mały Rocky, gotowy na następny wyścig? A więc zaczynamy! Tom, superciężarówko, dziękujemy! Razem tworzycie wspaniały zespół!
Woo! Way! <laughs> Whoa! Way! Yay! Woo! <laughs> Ha ha! <laughs> Huh?
Co się stało, Matyldo?
Hmm.
Billy Buldożer przez przypadek wyrzucił torbę pełną słodyczy, która miała być na Halloween. Te słodycze miały być dla dzieciaczków.
Mm-hmm.
Musimy natychmiast znaleźć tą torbę.
Mm. Hey.
Mechaniczne śmigło?
Uh-huh.
Doskonale! Jeżeli ta torba wylądowała gdzieś wysoko, będziemy mogli ją zabrać.
Hey, hey, hey. Mm-hmm. Hey, hey. Ho, ho, ho.
Okej, rozpoczynamy nasze poszukiwania.
Uh-huh. Hmm. Ah.
Hmm.
Mm. Hey, hey, hey. Ha ha.
Tam jest nasza torba ze słodyczami. Zdejmijmy ją stamtąd.
Uh-huh. Hey. Mm.
Hmm.
Mm-hmm.
Hmm.
Ho, ho, ho. Ha ha.
Mm.
Okej, trochę w lewo, teraz trochę w prawo. Teraz złap ją!
Hey.
Mamy ją! Już nadlatuje!
Mm-hmm.
O nie! Coś się stało z naszym śmigłem!
Huh.
Żeby tylko się nie rozbiło, bo wtedy wypadną wszystkie słodycze!
Mm-mm. Oh. Oh. Oh.
W porządku, Tom. Przecież chciałeś dobrze. To był po prostu wypadek.
Oh.
Nie możemy zawieść naszych dzieciaczków.
Huh.
Pozbierajmy te słodycze.
Ha ha.
Promień telekinetyczny?
Mm-hmm. Yay!
Wow!
Ho ho ho.
Zobaczmy, jak on działa.
Mm. Ho ho ho.
Napełnijmy ten woreczek.
Mm. Yay!
Wspaniale, Tom! Udało ci się!
Mm-hmm. Yay! Woo! Ho ho!
Wesołego Halloween, dzieciaczki! Proszę bardzo, to dla was! Dziękujemy, Tom. Jesteś najlepszym wynalazcą w całym mieście!